Chciałabym opowiedzieć Wam moją historię o tym, jak doszło do przeszczepu wyprzedzającego nerki. Zaczęłam chorować, zostałam zdiagnozowana jako osoba 23-letnia, studentka, pełna marzeń, pasji, celów. Chciałam mieć rodzinę, męża, dzieci, super pracę zawodową, a moim takim największym marzeniem to też była praca jako wolontariusz na misjach w Afryce. Ja jestem takim trochę typem społecznika i po prostu chciałam pomagać osobom chorym i słabym. A nagle spadło na mnie to, że ja stałam się osobą chorą i słabą, ponieważ dowiedziałam się, że mam przewlekłą chorobę nerek. W związku z tym zostałam zbombardowana samymi negatywnymi informacjami, tak jakby dołowana z każdej strony. Nie możesz studiować, nie możesz podejmować pracy, nie możesz mieć rodziny i dzieci, znaczy rodzinę tak, a nie możesz mieć dzieci, bo to jest choroba bardzo poważna, więc każde nie z każdej strony miało dla mnie taki wydźwięk, że im bardziej to słyszałam, to ja też powiedziałam nie. Ale powiedziałam nie, nie poddam się, ponieważ ja mam w sobie tyle energii, tyle wiary, tyle woli życia, tyle niezależności. Nie chciałam być zależna od nikogo. Dowiedziałam się o swojej chorobie jak najwięcej. Przede wszystkim, żeby ją poznać, żeby nauczyć się z nią żyć, bo już wiedziałam, że przewlekła choroba nerek będzie to choroba, która będzie ze mną żyła i nie będzie żyła tak, że będzie dominować w moim życiu, tylko po prostu musiałam się nauczyć z nią żyć. Poznałam wspaniałego męża, który dodawał mi bardzo dużo wsparcia w tym czasie. Urodziłam dwójkę wspaniałych dzieci. Przemek ma już 15 lat, a Małgosia 12. I właśnie po urodzeniu córki, drugiego dziecka, moja czynność nerek zaczęła się pogarszać. I to już w takim stopniu no dosyć szybko, że wiadomo już było, że zbliżam się do dializ. A w związku z tym, że ja jako osoba, która chciałam widzieć jak najwięcej, byłam czynna zawodowo i bardzo nie chciałam trafić na dializy, wiedziałam, że to jest forma leczenia nerkozastępczego i forma przedłużania życia, poprawienie komfortu życia, oczyszczania krwi, przywiązania do maszyny na kilka godzin w tygodniu, kilka dni w tygodniu. Robiłam wszystko, żeby tego uniknąć i żeby temu zapobiec. Dowiedziałam się o możliwości żywego dawcy i dowiedziałam się też o możliwości przeszczepu wyprzedzającego. W związku z tym, <laughs> że ja mam bardzo dobre relacje z rodziną, więc nie było w ogóle dyskusji, bo i mąż powiedział, że się przebada. Mieliśmy super zgodność. Mógł być dla mnie dawcą nerki. Powiedziała to siostra, powiedziały kuzynki. Jakby każdy oferował, że słuchaj, jeżeli będziesz musiała, to dostaniesz od nas narząd. Ja bardzo się cieszyłam, mąż też się cieszył, że mamy zgodność, że może być dla mnie dawcą.
Ale jakby pandemia COVID-a pokrzyżowała te plany naszej operacji wspólnej ze względu na to, że brakowało personelu, lekarze też chorowali wtedy, było duże ryzyko zarażenia nas w szpitalu. Troszeczkę potupadłam, posmutniałam, bo czekałam na to, co się wydarzy, ale jednocześnie troszeczkę się cieszyłam, bo jednak chciałam oszczędzić mężowi też tego bólu i tego, żeby był sprawny dla mnie po operacji ewentualnej i dla dzieci, i dla swoich rodziców, którymi też się opiekowaliśmy. Ja po prostu sobie wymodliłam cud, czekałam na cud i nerka trafiła się od dawcy zmarłego. W tym czasie, kiedy nasza operacja została odwołana, zadzwonił telefon, stanęłam przed wyborem, czy wybrać nerkę od dawcy zmarłego, czy jednak poczekać na tą datę operacji, gdzie dawcą będzie mój mąż. I w takiej sytuacji ja dokonałam tego wyboru, że przyjęłam nerkę od dawcy zmarłego, przez co oszczędziłam też bliską mi osobę. I zazwyczaj takie decyzje się podejmuje w tej sytuacji. Po przeszczepie nerki czułam się rewelacyjnie, ponieważ już w pierwszej dobie nerka podjęła swoją funkcję, cały mój organizm się oczyścił. Ja byłam już na etapie takim, że już prawie powinnam być dializowana. Po prostu uciekałam jak najbardziej od tego momentu. Się udało. Dzięki takiemu też własnej edukacji, poznaniu choroby. Bardzo szybko wróciłam do pracy zawodowej. Bardzo szybko stałam się czynna i aktywna. Mogłam realizować marzenia, które chciały wcześniej realizować moje dzieci, kiedy musiałam często im odmawiać, ponieważ choroba nie dawała mi możliwości, nie wiem, pójścia na rower, na dłuższy spacer, wyjazdu, często źle się czułam. To było trudne, a teraz mogę robić wszystko. Chciałabym, aby ta moja historia pomogła osobom, które są w sytuacji schyłkowej niewydolności nerek, ale jeszcze nie są dializowane, a które słyszą dosyć często od lekarzy, zbliżają się dializy, tak? Taki jest najczęściej przykaz, żeby zawalczyło o siebie, żeby zawalczyło o przeszczep wyprzedzający, przede wszystkim dla własnego takiego poczucia. Przeszczep wyprzedzający to jest coś wspaniałego. Chciałabym, aby też lekarze mówili o tym pacjentom, że leczenie nerkozastępcze to jest przeszczep wyprzedzający, to są dializy, ale żeby też wskazywać te drogi, tak? Możliwości, żeby pacjent miał tego świadomość. I chciałabym powiedzieć rodzinom, mężom, ojcom o tym, żeby wyrażali zgodę Na oddawanie swoich narządów po śmierci bliskiej osoby, ponieważ myślę, że jak podejmą taką decyzję, będą żyli w świadomości, w takiej radości, że ten ich bliski stał się dla wielu osób superbohaterem, ponieważ uratował kilka kolejnych żyć.